pięć sprawdzonych sposobów na budowanie masy mięśniowej do pięciu razy szybciej. Dokładnie wiemy, jak to jest, gdy od czasu do czasu chodzisz na siłownię, ale nie widzisz żadnych rezultatów. To zdecydowanie jedna z najbardziej irytujących rzeczy na świecie. Ale hej, czy wiesz, że możesz naprawdę nabrać masy i zyskać mięśnie bez spędzania tygodni lub miesięcy na siłowni? W rzeczywistości dzięki odpowiednim wskazówkom możesz przyspieszyć proces i zobaczyć oszałamiające wyniki nawet pięć razy szybciej. Tak więc oczywiście w tym momencie najważniejsze pytanie brzmi: czy jesteś gotowy, aby nabrać masy jak profesjonalista? Jeśli tak, oto pięć najlepszych wskazówek, które możesz zastosować od razu. Zaufaj nam, nigdy się z nimi nie pomylisz. Numer jeden. Podnieś częstotliwość i intensywność treningu. Tak, w świecie kulturystyki więcej jest zawsze lepsze. W rzeczywistości najważniejsze jest więcej. Więc kiedy następnym razem pójdziesz na siłownię, zrób coś nieco trudniejszego. Zwiększ częstotliwość i intensywność na sesję treningową. Oczywiście w tym momencie będziesz chciał wziąć pod uwagę wszystko, od częstotliwości treningów przez kombinację serii i powtórzeń, po ilość podnoszonych ciężarów. Mając to na uwadze, możesz łatwo stwierdzić, że sekret zwiększania masy tkwi w tych zmiennych częstotliwości, seriach i powtórzeniach oraz obciążeniu ciężarem. Jest to w zasadzie kwestia zmuszania się do zwiększania każdej zmiennej, gdy od czasu do czasu trafisz na siłownię. Idąc dalej, powinieneś mieć świadomość, że częstotliwość treningu jest najważniejszą ze wszystkich zmiennych. Innymi słowy, wyższa częstotliwość prowadzi do większych zysków. Oczywiście, kiedy już skończysz zwiększać częstotliwość, możesz odpowiednio zwiększyć liczbę serii i powtórzeń. Ale hej, po prostu nie przesadzaj z powtórzeniami. Zaufaj nam, mniejsza ilość powtórzeń najlepiej sprawdza się przy wyższych ciężarach. Numer dwa. Progresywne przeciążenie. Słyszałeś kiedyś o progresywnym przeciążeniu? Cóż, jest to w zasadzie zasada, która zachęca cię do nieco większego wysiłku, aby stać się większym i silniejszym. Ważne jest, aby dowiedzieć się, jak stale zmieniać rzeczy w rutynowym treningu. Nie tylko trzymać się regularnego. Tak, musisz stopniowo zmuszać swoje ciało do przystosowania się do napięcia, które w rzeczywistości wykracza poza to, czego doświadczyło w przeszłości. Jakiś pomysł, jak się do tego zabrać? Cóż, możesz zacząć od zmiany wag i zestawu z miesiąca na miesiąc. Bardziej przypomina to przejście od umiarkowanej wagi do większej wagi. Po prostu upewnij się, że każda sesja jest warta Twojego czasu. Numer trzy. Wypróbuj trening ograniczający przepływ krwi. Brzmi dziwnie, prawda? Cóż, powinno. Trening ograniczający przepływ krwi to zasadniczo zmieniająca grę technika poprawy wydajności, która może zwiększyć Twoje szanse na osiągnięcie celów związanych z budową mięśni.
Wielkim pomysłem jest owinięcie urządzenia, urządzenie katsu, mankiet ciśnieniowy lub owijki na kolana wokół górnej części koniczyny, aby zapobiec wypływaniu krwi z działającego mięśnia. Więc co to robi? Cóż, po prostu zatrzymuje krew w mięśniu, aby wywołać efekt obrzęku. Pierwszy mechanizm wzrostu mięśni. Warto również wspomnieć, że ta technika działa najlepiej dla tych, którzy mają to, czego potrzeba do podnoszenia większych ciężarów. Wreszcie, jeśli jesteś gotowy, aby to wypróbować, sugerujemy, abyś trzymał się tylko treningu o niskiej intensywności. Tak, w rzeczywistości nie ma potrzeby lub nie jest zalecane, aby przesadzać lub zaczerwienić się i spocić, gdy masz paski owinięte wokół kończyn. Numer cztery. Trzymaj się diety o wysokiej zawartości białka. Spójrzmy prawdzie w oczy, spożywanie zbyt dużej ilości białka nie zawsze prowadzi do większego wzrostu mięśni. Tak, tak naprawdę sekret tkwi w jedzeniu produktów, które są dość bogate w białko. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą powinieneś wiedzieć, jest to, że białko buduje twoje ciało. W rzeczywistości jest to bardzo ważny makroskładnik odżywczy, który jest niezbędny do wzrostu mięśni. Ale oczywiście, aby budować mięśnie, dobrze zrobisz wychodząc poza kurczaka i białko w proszku. Powinieneś raczej spróbować jajek, greckiego jogurtu, szwajcarskiego sera, steków, kotletów wieprzowych, peklowanej wołowiny i innych produktów wysokobiałkowych, które w sumie dają Ci gramy potrzebne do osiągnięcia celów związanych z budową mięśni. Numer pięć. Weź swoje suplementy. Suplementy? Tak, rozumiemy, jest ich całe mnóstwo. Nawet więcej niż możesz sobie wyobrazić. Ale hej, powinieneś mieć świadomość, że tylko dwa suplementy działają pod tym względem dobrze. Kreatyna i białko. Po pierwsze, kreatyna jest najlepsza pod względem wydajności i wyglądu. Tak, suplement ten może sprawić, że twoje mięśnie staną się większe i silniejsze. Co więcej, kreatyna zwiększa nawilżenie komórkowe, dzięki czemu twoje mięśnie stają się o wiele pełniejsze i twardsze. Gotowy do wypróbowania? Jeśli tak, pamiętaj, aby trzymać się tylko trzech do pięciu gramów dziennie. No i oczywiście, jeśli spodobał Ci się film, zostaw komentarz, łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek.